No cześć Sebastian. Mam tutaj twój wykrywacz. Wszystko już jest ok. Z nim włączamy. Włączamy sprzęcik i jest tak. No, damy sobie tam z pięćdziesiąt albo tam z około siedemdziesiąt. I strojenie do gruntu od razu. Jak go zaczyna być słychać. No, tak dajmy dziewięć, dziesięć. I szukamy miejsca, żeby było jakieś wolne od różnych rzeczy. Powiedzmy tutaj. I stroimy sobie elegancko. Powiedzmy jest dwadzieścia dziewięć. I tutaj sobie zjeżdżamy. No i powinien być nastrojony. Można chodzić. Aha, czułość na maksa oczywiście. I można sobie, o tutaj coś jest. Tu coś jest. Lecimy dalej. O, tutaj coś mi coś widzi. Dobra. No i a tak to jest cisza. Jak widać, na fullu tu jest, tu jest setunia. Tu jest, zaraz się pokażę, setka. O. I na gainie. No i teraz tak. Tam grunt nam, o, tak sobie ładnie szuka. Stop. Tam grunt nam yy, jest ustawiony na trzydzieści. Możemy sobie ręcznie, zachęcam do takich eksperymentów, ręcznie lekko go podciągnąć. Tutaj sobie zobaczyć, jaki jest grunt. No jest dwadzieścia dziewięć. Ja sobie go podciągnę na trzydzieści, na czterdzieści, na czterdzieści powiedzmy jeden. Jeśli się nic nie dzieje wokół z wykrywaczem, jeśli się nic nie dzieje, w sensie nie wzbudza się, nie, nie robi nam problemów żadnych, to można sobie troszkę podciągnąć. Jeśli by ktoś zauważył, że, że są jakieś niechciane reakcje, czyli wykrywacz przestaje pracować prawidłowo, no to wiadomo, zjeżdżamy z nim ni- niżej. Trzeba mieć na względzie tą jakąś... Tu coś jest bardzo małego. O właśnie, o jest coś tutaj.
Jakiś, jakiś sygnał rozległy. No, idziemy dalej. Zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze. O, dwa małe sygnały obok siebie. Mówimy? Tak jest. Fajnie pokazuje, fajnie działa. No cóż, tak to wygląda. No to tyle mojego. Wysyłam filmik do Ciebie. Trzymaj się.